Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu strategia jednej kreski. Każdy wie, co to jest na przykład średnia czy linia trendu, ale nie każdy wie, jak taką strategię można rozwinąć. Wiele osób zapomina na przykład, że są trzy rodzaje stop lossów. Na przykładzie kontraktów na S and P pięćset omówimy dziś, na czym polega strategia jednej kreski. Klasycznie każdy wie, jak się rozgrywa na przykład średnią, kupno jak zamykamy nad średnią i zamykamy pozycję jak spadnie poniżej średniej, albo jakiejś linii na wykresie wsparcia oporu trendu, cokolwiek na co handlujemy. I teraz interesuje nas otwarcie pozycji stop loss oraz target. Stop loss stosujemy potwierdzony, katastroficzny oraz czasowy. Target mechaniczny, cenowy. Element pierwszy to otwarcie pozycji. Możemy wejść z potwierdzenia, którym jest moment, kiedy mamy dwie świece powyżej poziomu, a nie jedną, lub trzy albo cztery. Zostańmy przy dwóch. Dwa zamknięcia powyżej wstęgi, otwieramy pozycję długą. Teraz element drugi, czyli stop loss. Pierwszy rodzaj stop loss to tak zwany proven stop loss, czyli stop loss udowodniony, czyli zamknięcie świecy poniżej średniej. I teraz co w przypadku, jak rynek nas przeleci? W tym celu potrzebujemy tak zwany stop loss katastroficzny wstawiony do systemu, nie na zamknięcie świecy, ale po tikach do systemu. Na wypadek na przykład, aby spółka nam nie spadła w tydzień pięćdziesiąt procent. Jego parametr ustawiamy stale ten sam lub wynikający ze zmienności rynkowej. W teorii rynkowej przyjmuje się, że powinien on wynosić dwa razy A T R. Oczywiście kwestia, jaki krok A T R przyjąć. Tu jest A T R cztery, ale ktoś po przeprowadzonych testach może wybrać A T R czternaście. Inny A T R może być na zmiennym Bitcoinie, a inny na mniej zmiennym S and P pięćset. Wiadomo, że w trendzie bocznym w handlu na średnich zysku nie będzie, zatem mamy jeszcze stop loss czasowy. Jeśli wynosi on cztery świece, to oznacza zamknięcie pozycji na czwartej świecy. Dzięki temu mogliśmy wyjść z pozycji po trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden przecinek osiemdziesiąt siedem z zyskiem, zamiast po trzy tysiące dziewięćset osiemnaście przecinek sześćdziesiąt jeden ze stratą. I teraz co z targetami? Target to wielkość A T R w momencie otwarcia pozycji. Zauważmy, że jeśli ta wartość nas nie zadawala, to nie otwieramy pozycji. Target to tylko, w cudzysłowie, dwa punkty, bo to wykres pięciominutowy, sto dolarów na sztuce kontraktu, jednak na jasno określonych zasadach. Target zrealizowany. Ci, co czekali na wielki ruch i budowali scenariusz, nie zarobili i wypadli na stop loss. Mamy zajętą pozycję długą, bo dwa zamknięcia nad wstęgą. Target mechaniczny to trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa. Jest także target uznaniowy na wyższym poziomie na poprzednim szczycie. Na zamknięciu kolejnej świecy, bez względu na cenę, zamykamy pozycję. Target zrealizowany. Mogło być też tak, żebyśmy zamknęli pozycję i potem jak żeśmy zamknęli pozycję, to dopiero wtedy rynek poszedł na nasz target. Tak się na rynku zdarza i tak się zdarzać będzie. Czy rynek jest podniecony?
Niepotrzebnie się rynek podniecił, ci co grali na większy ruch stracili. Kolejne dwa punkty mamy na pozycji krótkiej na tą samą strategię. Nie czujemy żalu, że to spadało dalej. Zrobiliśmy trzy transakcje, w sumie sześć punktów, to trzysta dolarów zysku. Z jednej sztuki jedynie. Pracowaliśmy jedynie trzy godziny. Gasimy komputer i kończymy na dziś. Na tym może polegać day trading. Po prostu wykonaliśmy swoją pracę. Odpowiedź prawidłowa na ostatnio zadane pytanie to D. Kolejne pytanie z cyklu Sprawdź swoją wiedzę. I na zakończenie motto dnia to grube ryby pożerają największe kąski, nie my. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.